Dzień dobry, kochani. Dziś mamy dwudziestego piątego czerwca. Tytuł naszej refleksji to Siła Wyższa. Siła Wyższa jest zawsze przy mnie. Dzisiaj będę pamiętała, że Siła Wyższa jest we mnie obecna. Bez względu na to, czym się zajmuję, sprawunkami, pracą zawodową, obowiązkami domowymi, podsycam w sobie świadomość obecności siły wyższej w moich myślach i w moim sercu. Opiekuńcza siła wyższa nigdy mnie nie opuszcza. Ta wszechogarniająca obecność towarzyszy mi zawsze i wszędzie. W przeszłości wydawało mi się nieraz, że siła wyższa mnie porzuciła. W poszukiwaniach sensu mogło mnie nieraz ogarniać zniechęcenie i rozczarowanie. Dzisiaj wiem, że moja siła wyższa mieszka we mnie. Ilekroć będę potrzebowała otuchy czy opieki, przypomnę sobie, że nie ma takiego miejsca, gdzie byłabym ja, a nie byłoby mojej siły wyższej. Jakie by nie było, nie były moje potrzeby, duże czy małe, zawsze mogę poprosić o pomoc moje wieczne źródło. Dzisiaj widzę siebie podtrzymywaną przez siły wyższej ramiona, wtuloną w jej dłonie. Kiedy czuję opiekuńczą obecność mojej siły wyższej, opuszcza mnie strach i lęk. Kochani, ym, siła wyższa, Bóg, Allah, Budda i wiele innych, ym, w zależności od naszej wiary, nawet kiedy czujemy się osamotnieni, nigdy nie jesteśmy sami. Siła wyższa zawsze jest przy nas, koło nas, z nami. Kiedy moje osamotnienie w przeszłości bądź sięgnęło naprawdę zenitu, potrzebowałam w coś uwierzyć. I to była moja siła wyższa. Uwierzyłam, że siła wyższa zawsze jest ze mną, nawet czuj, kiedy czuję się bardzo samotna, kiedy, na, kiedy czuję się bardzo źle, nigdy nie jestem sama. Także życzę Wam takiej siły wyższej, w jaką ja wierzę. Jeżeli ktoś sobie tego życzy. Życzę Wam cudownego dnia, pogody ducha, dużo ciepła, takiego w serduszku. Wysyłam moje serduszko do Was i pozdrawiam cieplutko. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Buziakuję, papa.